Siemanko, siemanko, kolejny dzień lutego, lecimy tutaj z chillowaniem tak naprawdę. Dzisiaj sobie postanowiłem, że zrobię sobie dzień przerwy. Wczoraj wieczorkiem Fame M M A, ciekawe mega walki, <laughs> mega dużo emocji, ogólnie mega fajnie. Dzisiaj jeden dzień przerwy, czy przerwy, i tak pracuję, ale natomiast nie aż tak bardzo to jest wszystko napięte. No i jadę sobie teraz zamówić pizzę, no i też myślę, że jutrzejszy odcinek chciałbym połączyć właśnie z dzisiejszym, więc dzisiaj nie będzie za dużo. Montujemy tutaj vloga. Siemaneczko, więc zaczynamy kolejny dzień tutaj lutego. Jest już piąty luty, jutro będzie szósty. Aż mi się dziwnie to wymawia, jak montuję tutaj filmiki z dziesiątego grudnia. Więc dzisiaj też lekki odpoczynek, ale już troszkę więcej pracy, bo już muszę zacząć, znaczy muszę zmontować kolejny odcinek, żeby dzisiaj wrzucić, bo wczoraj nie zmontowałem, bo wczoraj cały dzień leżałem, odsypiałem ostatnie dwa dni, więc też sobie wczoraj zamówiłem pizzę, mega kozak, polecam, mało miasteczkowa w Masłowie, mega zaje fajna, zaje dobra. <laughs> Więc siedemnasta jedziemy na komorę normobaryczną. Muszę doczytać książkę, bo przyznaję się, że wczoraj nie czytałem ogólnie te dwa dni, dzisiaj i wczoraj. Mam takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o rzeczy, które tutaj mam codziennie wykonywać, no ale czasami tak jest. Natomiast teraz już cały, cały luty działamy, bo ulepszyłem system, więc trzeba to wykorzystać. Dzisiaj postaram się nagrać coś ciekawego, natomiast na pewno też dzisiaj jakby nie będzie takiego formatu jak przedwczoraj, bo ogólnie format z przedwczoraj był, temat, był formatem testowym i teraz będę nagrywał cały czas vlogi przeplatane, czyli vlog i coś wartościowego. Ogólnie zmontowałem właśnie teraz niedawno odcinek przedwczoraj i wrzuciłem go i miał siedem minut, ale zrobił fajne wyświetlenia. Bardzo szybko pięćdziesiąt wyświetleń zrobił i duży watch time i mi już mam dwadzieścia siedem subów, więc fajnie, fa-, bardzo fajnie, więc widzę, że jak się staram w editach, to jest dobrze, bo no naprawdę staram się w tych editach teraz. Wycinam, robię różne ujęcia fajne, znaczy różne cięcia, teraz też kolory właśnie w tym nowym vlogu zmiksowałem, więc teraz każdy vlog będzie mega fajny. Naprawdę już mam fajne na to pomysły, wszystko. Więc co, lecimy, nie zatrzymujemy się. Cały, nie, niekiedy trzeba oczywiście sobie odpocząć, żeby tą głowę odświeżyć, żeby jakby to ciało się zregenerowało, bo przyznaję się, że ostatnio już byłem tak zmęczony, naprawdę już za mało spałem po prostu i, i nie wytrzymałem już, żeby skupiać się na takich rzeczach, które muszę siąść i pomyśleć. Dlatego takie dwa dni przerwy też fajnie sobie zrobić, a ostatnio też ten system ulepszyłem, <clears throat> więc ja też jak nie mam przerwy, jakby nie mam odpoczynku, to ja od rana do wieczora siedzę i na, napierdzielam, pracuję, więc teraz już się nie mogę doczekać, żeby ruszyć znowu od jutra. Naprawdę, jak już jeden dzień przerwy zrobię, jak już drugi jest, to już mnie ciśnie, żeby działać, bo lubię działać. No więc lecimy. Miłego, produktywnego dnia Ci życzę.
Siema, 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 kolejny dzień lutego. Dzisiaj zaczynamy challenge, czternastodniowy challenge, non-stop praca, kiedy y, kiedyś nie śpię, kiedy tak naprawdę wstałem już. No oprócz oczywiście jedzenia i takich podstawowych czynności y, i oprócz siłowni. Kolejna rzecz, m, bez muzyki, tylko w weekendy, w sobotę, w niedzielę bity, tak to bez muzyki codziennie jakby słuchane podcasty, wstawanie rano, kolejna, kolejna rzecz, chodzenie spać y, tak dwudziesta druga, trzecia, dwudziesta trzecia trzydzieści, dwudziesta czwarta. Codziennie książka sześćdziesiąt minut, codziennie medytacja piętnaście minut, napierdzielanie pompek sto do stu pięćdziesięciu pompek dziennie, więc zabieram się za challenge. Okej, tutaj kolejny odcinek, dwunastego grudnia zmontowany. Zajęło mi to czterdzieści minut ogólnie i ma sześć minut. Więc ogólnie czeka mnie czas, kiedy będę musiał montować po godzinę, półtorej godziny jeden odcinek, który będzie miał dziesięć dwanaście minut. A aktualnie montuję odcinek na dzisiaj, bo zwaliłem ostatnio, jak pokazywałem, że o, że mam jeszcze do przodu nagrane, to <laughs> było to złe, że nie, nie montowałem wtedy. Znaczy, że mam do przodu zmontowane, było to złe, bo teraz muszę z dnia na dzień montować jakby i ostatnio też weekend nie zmontowałem, więc jest to złe, bo jest godzina osiemnasta dwanaście, coś takiego, a nie ma jeszcze wrzuconego odcinka. Natomiast mam bardzo dużo pracy na co dzień. Ulepszyłem system i ogólnie dużo siedzę i muszę nadrobić pewnych rzeczy. Muszę jedną rzecz bardzo ważną dla tutaj dobrego kolegi zrobić, którą już zwlekam z zrobieniem jakiegoś tygodnia, więc dzisiaj chcę to ogarnąć mu, żeby mieć to już zrobione i z głowy. No i przerzucam się ogólnie, przerzuciłem się z rozmów na spotkania grupowe i dzięki temu zaoszczędzam jakieś sześć osiem godzin dziennie, bo na takim jednym spotkaniu grupowym jestem w stanie zrobić około, no, do stu osób, ale teraz średnio przychodziło dwadzieścia, cztery, trzydzieści pięć osób, a wtedy robiłem, wcześniej robiłem dwanaście w dzień, więc jestem w stanie przerobić o wiele więcej, z czego muszę pod to system ulepszyć i teraz będę musiał siedzieć właśnie przy montowaniu, przy pisaniu treści, tych co ma być na vlogach, więc praca taka troszkę już mniej taka action, taka action w, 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 na polu bitwy, <laughs> bardziej taka, że się siedzi, pisze coś. Dobrze, że mam tego Maca, bo na kompie jakbym miał to wszystko robić, to nie wiem, czy bym dał radę. W sumie nie dawałem rady, dlatego go kupiłem. Dzisiaj jeszcze się postaram w siłowni coś ciekawego nagrać ogólnie. Idę sobie zjeść, bo za czterdzieści minut kolejne spotkanko. Codziennie o dziewiętnastej robię.
Dobra, więc idę jeść, już tu się zaraz zmontuję, wrzucam na YouTube'a. No i dzisiaj też chyba zmontuję na kolejny dzień, ale niedługo muszę też informacje na kanał wrzucić odnośnie filmów z grudnia.